Ewelina wiedziała, jak stawiać kroki, by podłoga nie jęknęła. W biurowcu na Wspólnej bywała w porach, kiedy świat był jeszcze rozmazany snem, a ekspresy do kawy dopiero się budziły. Żółta rękawiczka, spryskiwacz, wiadro, trzy rekwizyty, które robiły z niej cień. Proszę nie wchodzić do sali konferencyjnej, syczała zawsze ta sama menedżerka od H R Iza, w butach na zbyt cienkich obcasach. O siódmej mamy zarząd. Ewelina kiwała głową, choć to ona tu była pierwsza. Potem, gdy już nikogo nie było, wyjmowała z kieszeni telefon i włączała wykład o rachunkowości zarządczej. Słuchała po cichu, zaznaczała słowa, których wczoraj nie zrozumiała. Amortyzacja, cash flow, E B T D A. Brzmiały jak zaklęcia, które trzeba powtórzyć sto razy, żeby zadziałały. Wieczorami była mamą, samotną, to słowo miało smak niedojedzonej kolacji i niedospanych nocy. Antek, sześciolatek, znał adres do przedszkola i kod do miłości. Trzy szybkie buziaki w czoło. Ich mieszkanie, kawalerka z oknem na dziedziniec, mieściło wszystko, a przede wszystkim marzenia, które wstydziły się głośno oddychać. Pan Romek z ochrony zawsze pierwszy widział zmiany. Pani Ewelinko, pani to ma oko jastrzębia, mruknął, gdy zauważyła, że na parterze przeniesiono automat z napojami tak, by każdy musiał przejść obok ekranu z reklamą. W tej firmie nic nie dzieje się przypadkiem. Ona milczała. Po nocach robiła zadania z kursów, które opłacała rata po racie. Podkreślała cyfry. Liczyła w zeszycie linie T, budżety, różnice, wskaźniki. Coraz częściej, ścierając stół po zarządzie, zatrzymywała wzrok na wydrukach zostawionych przez księgowość. W jednej tabeli drobne zakupy biurowe pęczniały do absurdalnych kwot. W innej koszty reprezentacji przypominały raczej czyjeś urodziny pod banderą firmowego wyjazdu. Któregoś ranka Robert, dyrektor finansowy, wyszedł z gabinetu, trzymając w ręku teczkę. Miał ten uśmiech, który mówi: ja wiem, a ty nie musisz. Pani tu jeszcze? Rzucił, mijając Ewelinę. Proszę się pospieszyć. Zarząd nie będzie czekał, aż łaskawie umyje pani podłogę. Zacisnęła zęby. W kieszeni drżał telefon z powiadomieniem: egzamin z rachunkowości. Termin potwierdzony. Zapisała się, choć nie miała na to pieniędzy. Sprzedała obrączkę, którą i tak trzymała w pudełku po zapałkach jak pamiątkę po kiedyś. Kiedyś minęło. W przedszkolu Antek dostał napad kaszlu tak silny, że pielęgniarka podała tlen. Szpital pachniał chlorem i strachem. Ewelina siedziała przy łóżku syna, licząc jego oddechy i cyfry na wydruku z oddziałowej drukarki. Zgody, recepty, zalecenia.
Mamo, a ty jutro rano też pójdziesz do pracy? Wyszeptał. Pójdę, ale wrócę szybciej, skłamała miękko. Była noc, a ona na kolanach, na wytartym krześle rozwiązywała zadanie o wskaźniku rotacji zapasów. W brudnopisie obok serduszek Antka rosły słupki liczb i wtedy, między jednym a drugim obliczeniem, zobaczyła to wyraźnie. Jeśli ktoś w tej firmie przesuwa koszty, robi to nieudolnie. Zostawia odciski palców w fakturach. Poszła na egzamin, oczy przekrwione, serce w szpitalu. Zdała. Cyferki układały się w opowieść, której nikt dotąd nie zadał sobie trudu wysłuchać. A ona, słuchaczka cudzych śmiechów, zaczynała mówić ich językiem. Szanowny panie prezesie, napisała nocą, kiedy Antek spał, a miasto mrugało zmęczonymi światłami. Nazywam się Ewelina. Sprzątam państwa biuro. Znalazłam nieścisłości w raportach działu finansów, które mogą kosztować firmę setki tysięcy rocznie. Wiem, jak je naprawić. Proszę dać mi piętnaście minut. Pisała, kasowała, pisała od nowa. W końcu kliknęła wyślij. Nad ranem z mokrą głową i sercem pod gardłem zastanawiała się, czy właśnie nie straciła pracy. O dziewiątej przyszła odpowiedź. Proszę być jutro o siódmej pięć w sali A. Tylko my dwoje. K. Była. Z mokrą jeszcze podłogą pod stopami, z dłońmi wciąż pachnącymi detergentem, rozłożyła na stole wydruki i pokazała prezesowi rzeczy, których nie powinni oglądać sprzątacze. Błąd w kategoryzacji kosztów, nielogiczne rozbieżności między magazynem a fakturami, cyferki, które nie składały się w żadną uczciwą całość. Skąd pani to wie? Zapytał prezes. Bo codziennie ścieram stół, na którym leżą te liczby, odpowiedziała. A wieczorami uczę się, żeby rozumieć, co ścieram. Prezes nie uśmiechnął się. Nie musiał. Następnego dnia wezwał Roberta z finansów i Izę z H R. Tego samego dnia zaprosił też Ewelinę na rozmowę rekrutacyjną. Asystentka w dziale kontrolingu, trzymiesięczny okres próbny. Weszła do tej samej sali konferencyjnej, z której tyle razy była wypraszana. Tym razem miała na sobie granatowy żakiet, wypożyczony od sąsiadki z czwartego piętra. Włosy upięte, dłonie wciąż szorstkie. Nie wszystko da się zmienić w jeden dzień. Czy my mamy sprzątanie czy interview? Iza uniosła brwi. Mamy rozmowę kwalifikacyjną, odparł prezes, nie odrywając wzroku od Eweliny. Proszę usiąść. Krzesło było miękkie, ale parzyło. Pierwsze pytanie. Jak policzyć odchylenie planu od wykonania, jeśli... Odpowiedziała bez zawahania, łamiąc tylko głos przy słowie odchylenie. Drugie pytanie. Jak pani znalazła te błędy?
Z ciekawości i z biedy, powiedziała cicho. Bo jak się nie ma, to się liczy. Zapadła cisza. Prezes przejrzał jej notatki. Równania na kartkach po fakturach, objaśnienia prostym językiem, wykresy rysowane długopisem Antka. Przyjmuję panią, powiedział w końcu. A pani Izo, poproszę o plan wewnętrznego audytu. Iza pobladła. Robert zacisnął szczękę. W firmie wybuchła cicha burza. Audyt wszedł jak chirurg. Wyłączył emocje, włączył światło w miejscach, gdzie od lat było wygodnie ciemno. Ewelina, asystentka na okresie próbnym, dostała do przejrzenia twarde dyski i segregatory, które znała po zapachu okładek. Na sumie drobnych przekłamań, taksi dla gościa z Niemiec, który nigdy nie przyleciał, kwiaty dla klienta, który miał alergię, lunche projektowe, gdzie projekt był jedną długą butelką wina. Uzbierała się góra nie do przeskoczenia. Kiedy przyszły wyniki, Robert się nie pojawił. Przysłał L cztery. Prezes poprosił Ewelinę do gabinetu. Na miesiąc potrzebuję kogoś, kto weźmie finanse w ryzy, powiedział, ważąc słowa. Kogoś, komu ufam. Ale ja... ja wciąż pracuję na pół etatu przy sprzątaniu, wydusiła. Dziś pani już nie sprząta. Wyszła z gabinetu oszołomiona. Po raz pierwszy w życiu miała firmową kartę wejściową do innej strefy niż techniczna. Podeszła do magazynku, otworzyła drzwi, dotknęła trzonka mopa. Dziękuję, powiedziała w próżnię. To ty mi uratowałeś ręce, żebym mogła pisać. Dwa tygodnie później, tego samego dnia, tygodnia i o tej samej godzinie, co dawniej, stanęła w drzwiach sali konferencyjnej. Zarząd, kilka nowych twarzy, Iza, już bez złośliwego błysku i puste miejsce po Robercie. Proszę państwa, zaczął prezes, to jest Ewelina. Od dziś obejmuje stanowisko dyrektorki finansowej. W sali zatrzeszczała cisza. Ktoś z końca stołu upuścił długopis. Ktoś inny wciągnął powietrze jak przed skokiem do zimnej wody. To żart? Parsknął ktoś półgłosem. To wynik! Prezes przerwał krótko. Liczby się nie mylą. Ewelina usiadła na miejscu, o którym kiedyś mówiła ich. Na przeciwległej ścianie wisiała tafla przydymionego szkła, która w dzień zamieniała się w lustro. Zobaczyła w nim kobietę, której skóra pamiętała chemię detergentów, a oczy nocne wykłady. Zobaczyła też mamę, która przeliczyła niejedną łzę na wagę odwagi. Za lustrem pulsowało miasto. Zaczynamy, powiedziała. I zaczęli.
Awans nie spłaca długów przeszłości. One zostają w człowieku jak cienie, tylko uczą się odmieniać. W liczbie pojedynczej już nie, w liczbie mnogiej jeszcze tak. Ewelina, choć wracała teraz z pracy windą zamiast schodami, wciąż miała w torbie stary zeszyt z odręcznymi obliczeniami. Nie chciała go wyrzucać. Był jej przypomnieniem, że liczby można zrozumieć, jeśli ma się odwagę do nich podejść. W domu na kuchennym stole czekały kredki Antka i kanapka zbyt grubo posmarowana masłem. Chłopiec wtulony w piżamę w dinozaury podniósł na nią oczy, w których odbijało się światło lampy. Mamo, a czy teraz będziemy bogaci? Zapytał z tą dziecięcą prostotą, która zawsze wbijała się prosto w serce. Ewelina uklękła przy nim, otulając go ramionami. Teraz będziemy bezpieczni, odpowiedziała cicho, muskając jego włosy. A bogaci, bogaci to będziemy w spokój. Bo wiesz, Antku, spokój to największy skarb. Chłopiec skinął głową, choć pewnie nie wszystko rozumiał. Dla niego ważniejsze było, że mama wreszcie uśmiechała się częściej niż wzdychała. Następnego dnia Ewelina wprowadziła w firmie program Stypendium na start. Pięć miejsc rocznie dla ludzi z zaplecza technicznego, ochrony, sprzątających, dla tych, których nikt zwykle nie pytał o marzenia. I nagle do firmy zaczęły napływać listy, pisane drżącą ręką, o dłoniach pachnących chlorem, o nocach spędzonych nad księgami, o marzeniach głodnych miejsca, by wreszcie mogły usiąść. Każda koperta była jak echo jej własnych nocy i każde słowo przypominało, że nie chodziło tylko o nią. Kiedyś była niewidzialna. Teraz to ona dawała innym prawo, by ktoś ich zauważył. Korytarz, w którym Ewelina przez lata spuszczała wzrok, był ten sam. Te same światła w suficie, te same ściany, na których odbijały się kroki pewności innych. Ale dziś to ona szła środkiem w granatowym żakiecie, z teczką w ręku. I nagle Iza. Ta sama menedżerka, która kiedyś odganiała ją od drzwi konferencji, by nie przeszkadzała. Stała, skulona w sobie, ręce skrzyżowane, wzrok wbity w podłogę. Pani dyrektor, zaczęła cicho, głos drżał. Chciałam przeprosić. Ewelina zatrzymała się. Patrzyła na kobietę, która przez lata była dla niej cieniem z pogardliwym uśmieszkiem. I w jej oczach zobaczyła nie wroga, lecz człowieka, który nagle stracił grunt pod nogami.
Rozumiem, odpowiedziała spokojnie. Zmiany bolą, ale proszę pamiętać jedno. Ludzie nie są tym, co widzimy w pierwszej minucie, ani w pierwszym spojrzeniu. Iza uniosła wzrok, a w jej oczach coś pękło. Może duma, może maska, może po raz pierwszy od dawna poczuła, że można być ocenioną inaczej niż po tytule stanowiska. Ewelina ruszyła dalej, a korytarz, który kiedyś był jak pole bitwy, stał się zwyczajną drogą. Tyle, że to ona niosła teraz światło. Piątkowy poranek. Lobby biurowca pachniało świeżo zaparzoną kawą. Pan Romek w granatowym mundurze siedział jak zwykle na swoim miejscu, z gazetą i kubkiem herbaty. Pani Ewelinko, uśmiechnął się szeroko, unosząc dłoń. Mówiłem pani, że ma pani oko jastrzębia. Ewelina podeszła i zamiast minąć go w biegu, jak robiła dawniej, zatrzymała się. A pan ma serce latarni, powiedziała ciepło. Dziękuję, że pan świecił, kiedy było najciemniej. Na chwilę zamilkli, a cisza była przyjemna, jak odpoczynek po długiej wędrówce. Potem weszła do swojego gabinetu. Nowoczesne biurko, laptop, dokumenty, wszystko, co świadczyło o nowym życiu. A w rogu, oparty o ścianę, stał stary mop. Nie wyrzuciła go. Nie dlatego, że był potrzebny, ale dlatego, że przypominał, skąd przyszła. Patrzyła na niego z lekkim uśmiechem. Droga, którą przeszła, nie była wstydem. Była fundamentem. Na ścianie powiesiła ramkę. W środku zdjęcie. Ona w żółtych rękawiczkach, Antek w piżamie w dinozaury, oboje pochylają się nad zeszytem pełnym liczb i serduszek. Pod spodem napisane jedno zdanie. Licz, aż poczujesz, że cię stać. Nie tylko na rachunki. Drzwi gabinetu zostały uchylone, bo ta historia nie kończyła się na niej. Teraz miała zacząć się dla innych. Daj znać, że tu jesteś. Łapka, komentarz, sub i widzimy się przy kolejnej historii.